No, proszę Państwa, stało się. W końcu nadeszła ta wiekopomna chwila, gdy Steam został zintegrowany z Xbox App. Już oficjalnie. A co to znaczy? Znaczy to, że można grać w gry ze Steama przez Xbox App. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony MADz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie integracji Steama z Xbox App. Chodzi oczywiście o aplikację Xbox na komputerach PC, no i oczywiście na handheldach, bo gdyż właściwie to jest to samo. Już niedługo ma zostać wypuszczony Xbox ROG Ally i Xbox ROG Ally X, które mają dostać odświeżoną jeszcze dodatkowo wersję Windowsa. Właściwie nie będzie tam typowego desktopu, będzie taki bardziej konsolowy dashboard, no właściwie to taki chyba to się nazywa Big Screen Mode dla Xbox App, można to powiedzieć. Ale już dzisiaj można testować nawet na naszych komputerach tą integrację Steama z Xbox App, prawda? Czyli coś, o czym się bardzo dużo mówiło w sensie, że Steam ma być na Xboxie i oczywiście to nie to samo, więc na Xboxie Steama nie ma, gier ze Steama nie ma jeszcze na Xboxie, jeszcze. Chociaż moim zdaniem to jest tylko kwestia czasu, zresztą no, było to już zapowiadane kilka razy, też przez chyba oficjeli Microsoftu, wydaje mi się. W każdym razie można to już testować, zaraz Wam wszystko zaprezentuję. Tylko chciałem jeszcze wyjaśnić jedną rzecz, gdyż pomimo tego, że mówimy tutaj o integracji z Xbox App, to nie jest typowa taka pełna integracja w sensie, że nie można kupować gier ze Steama tam, nie można nimi bardzo zarządzać, nawet nie można ich instalować w Xbox App. Po prostu co się dzieje teraz, to to, że jeżeli macie już grę zainstalowaną na swoim komputerze, to Xbox App tą grę wykrywa i dodaje po prostu ikonkę taki do launchera w samym Xbox App. Więc czy wiele osób z tego będzie korzystało? Szczerze to nie wiem szczerze, bo to wszystko zależy, no jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do Steama, to pewnie dalej będzie używał Steama, nie sądzę, żeby to coś zmieniło, ale zmieni to pewnie sporo dla osób korzystających w przyszłości właśnie z tych urządzeń przenośnych. Dobrze, koniec gadania, to znaczy gadać nie przestanę, ale przy okazji Wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście zapomniałem wyłączyć OBS-a, dobra, no wyłączyć nie mogę. W każdym razie tutaj mamy właśnie Xbox odpalony, Xbox App na moim komputerze PC, więc to jest takie menu startowe, można powiedzieć, prawda? Mamy tu wszystko związane z PC Game Pass, promocja na gry. Tutaj jest oczywiście to dotyczy akurat Microsoft Store, ostatnio dodane gry do Game Pass i w ogóle, czyli nic nowego. Tutaj po lewej stronie mamy też gry, które mam zainstalowane i co ciekawe, już tutaj jest kilka tytułów, które ja mam zainstalowanych na Steamie i które się tutaj już pojawiły, bo na przykład ten Enslaved mam zainstalowany na Steamie, Cronos The New Dawn tak samo, Dying Light i Dragon Age tak samo, więc te cztery pierwsze gry to są gry, które mam zainstalowane na komputerze i właściwie nie wiem nawet za bardzo, bo to są ostatnie, ale jest też pełna lista i na przykład jeżeli przejdę sobie już do mojej biblioteki, to wtedy mam całą listę gier zainstalowanych tutaj na moim komputerze. Nie tylko jeżeli chodzi o gry z PC-ta, w sensie z Xbox App, ale też ze Steama i tutaj mamy ikonki pokazujące właśnie te różne właśnie ikonki, więc to pokazuje, że coś tam już się powoli dzieje. Oczywiście to wcale nie oznacza, że to już jest jakiś wielki przełom, jeżeli chodzi o tą integrację, ale to jest taki moim zdaniem pierwszy krok, więc no tak na dobrą sprawę, dobre i to. Moim zdaniem za bardzo to nic nie zmieni, bo wiecie, jeżeli tutaj jeszcze można było tymi grami zarządzać, można byłoby je instalować, no bo na przykład jeżeli zajrzę sobie do tego Kronosa, w który teraz no, regularnie gram, no to oprócz tego, że mam przycisk gra i oczywiście mogę uruchomić grę, no to właściwie to nic nie ma. Jeżeli ja sobie kliknę na zobacz Steam, to odpala mi się po prostu Steam, tak? Więc tutaj no nie ma tutaj nic takiego, takiej pełnej integracji. To jest tylko po prostu dodanie ikonek do Xbox App, więc to jest takie bardzo, no nie chcę powiedzieć leniwe, ale to jest <laughs> bardzo, bardzo podstawowa integracja, bo jeżeli sobie zajrzę na przykład jakąś grę, którą mam zainstalowaną tutaj na komputerze, jeżeli chodzi o Xbox App, nawet nie wiem, czy ona jest zainstalowana, zobacz w sklepie, może jest. W każdym razie no, te gry, tutaj jest, no, mam integrację pełną, to jest w pełni zintegrowane z tą apką, prawda? A jeżeli chodzi o no, te gry ze Steama, no niestety nie, tak jak widać, tutaj nic nie ma. Gears of War tutaj bez problemu można sobie, prawda, tutaj no, mamy osiągnięcia, no to jest pełna integracja.
A to jeszcze moim zdaniem nie. Więc oczywiście nie będę teraz, jak to się mówi, za bardzo aż tak marudził, bo to nie o to chodzi, ale no dobre, dobre i to. Tak, no pierwszy krok wydaje mi się, że największa rewolucja przyjdzie w momencie, kiedy no już będzie bliżej nowej generacji Xboxa, bo wtedy ta integracja też będzie musiała być jakaś pogłębiona, a taka pełna integracja, mi się wydaje, że będzie raczej miała miejsce w momencie premiery nowej generacji. Ja to jestem bardzo ciekawy, jak oni rozwiążą sprawy Microsoft Store'u czy Windows Store, tego sklepu ich, ze względu na to, że no musi tam trafiać więcej gier i tak na dobrą sprawę PC i konsola w przyszłości to ma być właściwie ten sam sprzęt, więc taka integracja sklepu z Xboxa z sklepem Windowsowym, może to miałoby więcej racji. No a Steam, jak to Steam? No Steam to będzie mimo wszystko swój, ich własny byt. Taką rewolucją, jeżeli chodzi o konsolę, to będzie sam fakt, że będzie to, że aplikacja tam będzie, tak? Wiecie, moim zdaniem jeszcze, żeby ten Steam na przykład był wbudowany jakby w samą apkę Windowsa, to jeszcze to miałoby większy sens, a tak naprawdę to właściwie nadal trzeba używać dwóch apek do instalowania, do zarządzania, czy czegokolwiek, do zmiany jakichś tam ustawień, jeżeli chodzi o Steam, więc to na razie bardzo dużo nie zmienia. Więc dobra, słuchajcie, no marudzić na razie bardzo nie będę, bo to jest taki no, pierwszy krok. Zobaczymy, jak ta integracja będzie w przyszłości wyglądać. Moich przyzwyczajeń to nie zmieni. Na pewno nie będę używał Xbox App, żeby grać w gry ze Steama, bo to w ogóle jest bez sensu. Ale no, w przyszłości zobaczymy. Jeżeli w przyszłości faktycznie byłby, że tak powiem, jeden taki launcher, który by ogarniał wszystkie inne launchery, coś jak GOG, tylko GOG ludzie za bardzo nie chcą używać, to może ma to szansę jakoś tam przetrwać. Zobaczymy. W każdym razie to chyba tyle na dzisiaj. Dzisiaj chciałem Wam tylko zaprezentować, jak to wygląda. Nie ma na razie żadnej wielkiej rewolucji, no ale taki mały kroczek w kierunku integracji Xboxa z komputerami PC, tak mi się wydaje. No i Steamem. Zobaczymy. No, komputery PC właściwie kojarzą się ze Steamem teraz głównie, także jak zwał, tak zwał. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!